Wczoraj oglądałem filmik Brandona Cartera, w którym opowiadał o tym, jak sobie radzić z niedoborem motywacji, z niedoborem dopaminy i tych podobnych. Głównym punktem, który mnie tak zreflektował do swojego własnego postrzegania tego, jak sobie sam daję nagrodę za to, co robię, było to, żeby nie skupiać się na celu działania, tylko na tym, jak bardzo zaangażowany jesteś w nie w tym momencie. Wczoraj próbowałem to robić. Też powiedział o tym, żeby sobie wyznaczyć zadania na dzień. Jakieś tam 5 czy coś, i żeby je zrobić, naprawdę je zrobić. Sobie wyznaczyłem, żeby tam umyć okno, kupić wybielacz, żeby robić sobie 15-minutowe przerwy na odpoczynek. To jest zajebiste moim zdaniem, 15-minutowa przerwa, bo tak to ja bym sobie robił godzinne przerwy, a jak mam taką 15-minutową przerwę, to nie dość, że mam tą przerwę jakby zaplanowaną, to jest dobrze, że sobie robię tą przerwę, że nie muszę się winić za to, że znowu się opieprzam. Tylko robię tą przerwę, żeby serio odprężyć się, żeby mi lepiej było i żebym mógł się z powrotem wziąć do działania. I ta przerwa, jak skończysz w te 15 minut czy coś, to daje ci też siłę, bo wiesz, że udało ci się skończyć tą przerwę, nie musiałeś więcej, zrobiłeś coś dla siebie, co jest pozytywne, czyli trzymałeś się wyznaczonego celu. I w trakcie robienia jakiegoś z tych zadań myślałem sobie, że kurwa, to jest zajebiste, że ja robię to zadanie, że ja siebie sam słucham. Tym sposobem dawałem sobie tą dopaminę, motywację, co tak naprawdę zauważyłem, że chyba bardzo mało sobie tego daję tak na co dzień i że powinienem bardziej zwracać uwagę na to, żeby dawać sobie taką nagrodę w postaci mentalnej rozmowy. Dobra robota, kurwa, ale to jest super. Że ja mało sobie tego daję, jestem dla siebie bardzo surowy i chyba nie powinienem taki być. Więc zajebiście, że to wiem i że mogę na ten temat, mogę sobie poprawić ten temat. Więc polecam totalnie patrzenie na siebie też. Z tym pozytywnym mówieniem do siebie w głowie to jest też taki plus, że automatycznie jak dajesz sobie tą motywację, tą dopaminę, to też bardziej ci się chce robić następne zadania oraz masz większą pewność siebie. To jest dziwne, bo znaczy nie wiem za bardzo jakby skąd się to bierze. Wiem, że to się bierze z tego, że słuchasz samego siebie i w ogóle, że ten tego, ale Ale to się przenosi na inne aspekty życia. Na przykład po tym, jak sobie dawałem tą dopaminę, motywację, to porozmawiałem potem z mamą, opowiedziałem jej, co się działo u mnie w weekend, w poniedziałek, we wtorek, bo tam nie było mnie w domu. Nie miałem z tym żadnego problemu, byłem pewny siebie, co jest chyba rzadką sposobnością w moim domu. Sposobnością, nie wiem. Rzadko mi się to zdarza w domu, żebym był pewny siebie. A tak to się zdarzyło. Sam to zinicjowałem. Sam to zinicjowałem. No, chyba tak się mówi. Więc totalnie obczaj ten filmik Brandona Coopera, czy tam jak on miał. No, w porównaniu na przykład do dzisiaj, to dzisiaj nie wyznaczyłem sobie tych celi żadnych na dzisiaj, więc wszystko, co robiłem, było na spontanie, co też się wiązało z tym, że jak nie wiem, co robić i to się wtedy tak boję, bo no kurde, tracę czas. I wtedy siadam na przykład przed kompa i oglądam coś. I przez co marnuję czas i przez co czuję się jeszcze gorzej, bo wiem, że zmarnowałem czas i przez co też ciężej potem coś zrobić. Po prostu trzeba być tego świadom i tak nie robić. Ustalić sobie coś, co się ma robić, albo po prostu usiąść chwilę i się zastanowić nad tym, co się ma zrobić. Też się nie mogłem za bardzo skupić. Jak nie jesteś pewny siebie, to dużo ze sobą rozmawiasz w głowie. Przynajmniej tak jest w moim przypadku. Cały czas jakieś negatywne takie myśli, że kurwa, ale ona mi teraz przypierdoliła tym, co powiedziała, czy coś. Albo ona mnie w ogóle nie szanuje. Albo on jest taki wkurzający. A to jest po prostu tak naprawdę problem z tobą. Z tobą jest problem. Nie jesteś pewny siebie. Więc wymyśl sobie, co masz zrobić następnego dnia i to zrób. I podczas robienia tych rzeczy myśl o tym, że to robisz, że jesteś zajebisty, że to robisz. No i tyle.